Siemano!
Srano.
<laughs> Tu xAMIKON, a to są nasze przygody. Przywitaj się.
Sio, paskudo biała. Weź, takim, z takim nędznikiem mam grać?
Jakim nędznikiem?
A co to za stal? Co ty jesteś? W jakiej epoce?
Ja stalowy człowiek.
No. Diamentowej trzeba być, a nie jak człowiek wyglądać.
A to jak przez nether będziemy szli, to ja nie chcę diamentu zakłady, bo się znowu zjaram, zgubię wszystko, co miałem i będzie.
Wstyd się, wstyd się z tobą pokazywać. Boże. Czy to było...
Weź wsadź do tego, te, ty weź to, te swoje zbroje wsadź do tej skrzynki tu.
Co? I skąd to wezmę później?
Ja mam tu przybory na skrzynkę, wezmę ze sobą.
Ale nie na taką.
Na taką właśnie.
Ja mogę wrzucić tutaj, nie?
Wrzuć.
O, wodę mam nawet. Sobie wezmę.
No. Już kurczę, dawno żeśmy nie nagrywali, nie?
Mhm.
No. A to będzie długi odcinek. <laughs>
Sio, paskudo.
Podzielimy go na kilka innych. I jaka paskudo.
Czekaj, czekaj. Co jeszcze tu wziąć, bo zapomnę. Mięsiwo.
No wejrzacie, bo ja nic prawie nie mam już. Będzie trzeba iść na jakieś polowanie.
No jak nie ma?
Co ty, bo jak mnie zabiło tyle razy w netherze, to trochę żarcia straciłem, nie?
Aha.
Okej. <gasps> Ty, zombiak u mnie jest. Skąd on? Me, menda drzwi mi rozwaliła. Ty no patrz na...
No widzisz.
Normalnie gnój jeden.
Słuchaj, yy, strzałki, strzałki.
Ja nie mam strzałek, żadnych.
No jak możesz nie mieć strzałek?
Nic. Muszę sobie zrobić jakieś strzałki.
No to wracaj z powrotem. Ja mam dwa piórka, ciekawe co z tego zrobię.
Niedużo.
Nie mam więcej piór?
A jak się robił strzałę?
No coś mówiłeś o piórach.
Ja mam jedną taką strzałę. No pióra musisz mieć, no fakt.
No to nie mam piór więcej.
Żadnych piór? Ja mam dwadzieścia sześć.
No dwie.
No to są potrzebne jeszcze patyczki. Mam patyczki, zrobimy tu.
To mówisz, żeby zdjąć zbroję?
Tak.
Ale w ogóle?
No.
Na golasa?
Ja idę w tej... Tak, na waleta. <laughs>
Na ty stalowym idziesz.
No bo to miałem, to już na wykończeniu jest prawie, to wiesz. To już pójdę w stalowym. Chyba że chcesz, to tutaj zejdź na dół do mnie, nie? To gdzieś są te stalowe zbroje. O, masz stalowe zbroje, to sobie złóż jakąś zbroję stalową tu.
No dobra, no ale jak my mamy ogólnie, gdzie my idziemy?
Idziemy tam, e, gdzie znaleźliśmy konie.
Bo ja tam wszystko zostawiłem w skrzynce, nie?
No.
I tam były te jaskinie fajne i żeby je ogarnąć troszkę, nie? No i spróbować osiodłać te konie. <laughs> Tak.
No rozumiem.
Jezu, gubię się w tych moich skrzynkach już.
Hmm.
A tutaj jest, o, jest flint. To chyba będzie tak. Czy to... Yy, tak. O kurde, nie to. To tak.
No to ja też mam tutaj jakieś resztki hełmów.
Wezmę trochę tego. Tak się robiło? Nie.
Chyba nie wiesz jak, co?
No? O, już wiem jak. Mam siedemnaście. Dobra, wezmę to ze sobą. Nici też mogę wziąć, będą na łuk wtedy. Trzeba flinta pozbierać. Nie wiem jak to tam. Może sobie zmienię język na polski, co?
Flinta, proch?
Nie, flint.
Krzemień?
O, no, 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 no.
Mam trzy. To wziąć, czy nie?
Tak, weź. Szukam polskiego języka. O, polski. I co, zmieniło mi? <gasps> Minecrafta mi wywaliło. A, już, powrócił, powrócił. Mam polski język. <laughs> Ale na chwilę miałem brak odpowiedzi, nie?
Mhm.
No dobra, gdzież ty jest?
To znaczy nie wiem, co powinienem tu jeszcze wziąć ze sobą.
Dziołcho. Nie wiem, bierz co chcesz, nie? Diamenty sobie zapakuj do tej skrzynki. Jak masz...
Eee, mam stal. A gdzie ty tą skrzynkę stworzysz?
Ojej. A tam w tym naszym domku nowym.
Aha.
No. A załadowałeś sobie te moje tekstury już?
Nie.
Ach, no dobrze. Czyli nie widzisz tak jak ja.
Nie.
No, już wiedziałem.
No coś narzekałeś wczoraj, nie?
Wczoraj, wczoraj. Wczoraj?
Wczoraj.
A wczoraj graliśmy, no fakt.
No?
A to na tamtym, wiesz, rzęchu to tam narzekałem, nie?
Mhm.
No. Jeny, ten to jak szykuje się tutaj do wyjścia, to, to nie wiem, latami można czekać. No ma jak na babę, no.
<laughs> Jak na babę.
Jak baba normalnie, jak szykuje, jak...
Czekaj, bo tak jeszcze się zastanawiam, co tu wziąć. Dobra, chyba wszystko.
No czego sobie zrobisz?
No.
Drewno masz? Ja tam wziąłem chyba w tej skrzynce, mam trochę drewna.
Mam kilka. Ogólnie to mam za mało skrzynek tutaj. Musiał jeszcze jakąś jedną gdzieś rozwalić.
A to wezmę skrzynki.
Nie, nie, ale bym chciałbym tu sobie z- zalokować jakąś, nie?
Aha. No tak.
Dobra. Chyba wszystko.
No, zobacz jak je.
No je.
Wpierdziela. Ech.
No.
No to chodź. To do netheru trzeba wejść. Mam nadzieję, że nie będzie mulić.
Pierwszy.
Gdzie piesz? Mendo jedna. A się rozwaliłeś. <laughs>
No właśnie nie wiem, czemu on jest taki ten.
No bo żeś skakał jak... Ze schodów jak skaczesz, to, to normalne, że się rozwalisz.
No i co z tego?
Ty, bo ja nie mogę tak biegać, bo mam mało żarcia. Szkoda, ja nie wziąłem kubełka z lawą, no.
Po co ci kubełek znowu?
A jak myślisz? Co ostatnio ćwiczyłem?
Eee, a ja ci go zajumałem.
No właśnie, no. Ś mi go oddał, Mendo jedna.
W życiu.
W życiu.
Pędzisz?
Kto ostatni ten frajer? <laughs>
Patrz, no i udało mu się, no.
A? Widzisz, dogoniłem cię.
No.
Mam szybkie buty. <laughs>
A, to taki but.
Jaki but to nie but. Je. Drzwi za sobą zamknij tylko, nie?
Zaraz tych drzwi nie będzie.
Zostaw je. Tak, neter. Co bym mu tu zrobić? Ja bym coś mu tu zrobił. Kurna, drewnem go zabuduję.
Za późno.
<laughs> No, no. <laughs>
O kurde. To jest nieciekawie.
Ale co tam, polazłeś tam gdzieś? Zostaw to tam.
Tak.
No tak, słyszę, nie?
To tak strzeliło. No.
Już ghosty przyszły, nie? Ja pierdzielę. Wylazłeś już stąd?
No. Stoję za tobą, patrzę, co ty robisz.
No łypię to drewno. No dobra. Widzę, coś tutaj ogarnęłeś troszkę.
Jak wygląda?
No nieźle, można iść. I w tunel. O, jeny, jeny. Słychać wszędzie te ghosty normalnie.
Ale nie muli, nie?
No właśnie, tak jakoś bardzo fajnie teraz chodzi to.
No. Ty przynajmniej bez strachu chodzę w tym netherze.
Widzisz to, co ja?
Co widzę?
Patrz jak patrz, idzie do mnie. Idzie do mnie.
Kto?
No tu, nie widzisz?
No, widzę, no.
Lutnę go, co?
No jego tak chyba.
Dał coś?
Nie wiem, a to ty wydałeś taki dźwięk?
Nic. No. Nic mi nie dał.
No, no to tylko resztka sprężyny był.
A to tędy mam iść?
Co?
Tędy idziemy? Tędy myślisz?
No właśnie ja nie wiem, skąd to się tu wzięło.
No nie wiem. Ja.
Myśmy szli tędy, nie?
Górą jakoś. Tu.
No.
A. Coś nowego.
Ale... Czyjś tunel.
No. Trzeba będzie obadać. Oj. Już normalnie po tym rowerze to mnie wszystko boli, wiesz?
Po rowerze, to już przed rowerem miałeś.
Co? Że mnie bolało?
No. A może to od skakania, słuchaj.
Nie. Może. Jak mnie tak wygięło. <laughs> I co, mała ci padła? Czy tak jeszcze siedziała długo?
Tak. Nie, długo właśnie wytrzymała, wiesz?
Mm.
Jeszcze z kanapkę zażarła.
Mm. No słuchaj, te ghosty gdzieś coś nawalają, nie?
No.
No, no. A to w nas? No.
Nie, ogólnie chyba tak miauczą gdzieś tam.
No miauczą, ale w coś plują.
Plucia to ja nie słyszę, tylko że miauczą. Ale podoba mi się, że nic nie muli tutaj.
No.
To przecież była masakra to, co się działo w Netherze. Zawsze w stresie.
Zupełnie. No.
Dobra. Ja już jestem. Siu. A co to jest? Chodź no tu. A idziesz.
Skaczę.
Masz kilofek jakiś?
No?
A weź to wydobądź. Co to jest? To jest... A, to jest ten spowalniający.
No, tego to mam w pip.
To nie, to spowalniające nie. Ale jest ten nowy kamień tutaj. Powinien być... Ym... Ty, zobacz. O kurde, palę się. A. Masz wodę?
No to nie wiem, jak mam ci pomóc.
Nie, nie masz wody. To nic mi nie da.
Wodę mam.
Do, nie, tu woda nie działa.
No właśnie.
Chodź. Chodź tu.
No.
Zobacz. Zobacz, co, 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 co. Szybko, weź go, weź go.
Lutuję cię.
Czarne serduszka mam, nie wiem, co to znaczy. Ale mam czarne serduszka.
Zabiłem go.
Coś dał ci? A ja, a nie, bo mnie jakoś otruł, czy coś ze mną zrobił.
Lukam.
Ty, pół serduszka, nie?
Nic nie dostałem. A co mi chciałeś tu pokazać?
Słuchaj. No bo tu jest ta, nie? Forteca. Trzeba będzie przyjść, jak się wzmocnimy i ją zwiedzić, co?
To ale ten czarny cię tak po prostu zaczął tłuc?
No? Ghost jest tam u góry.
No. Ta forteca fajna.
No. Trzeba będzie tu przyjść.
Chodź wyjdziemy, jak już tak blisko jesteśmy.
Nie, bo ja nic nie mam, ja nie jestem uzbrojony, człowieku.
Aha.
Nic, zero ogarnięcia, nawet łuków nie mam, strzał, nic. Ja stąd uciekam.
Jak to zrobić?
Ale co? Aha, bo ty go chcesz zablokować.
Odbić to. Nie umiem. Tobie się raz udało tak super zrobić.
Weź stąd idź, ja chcę odbić. One w ciebie lutują.
Chodź tu bliżej, śmierdzielu. Ty, aż dwa są, co?
Dobra, idę stąd.
Dobra, ja też. Ale było fajnie tutaj.
Potem się nimi zajmiemy. Ale ten, właśnie, taki kamień jest nowy, nie? Nowy, nie wiem czy nowy, ale... Tylko jak on się nazywa? To ja muszę nazwę sobie, z... no, jak się nazywają te kamienie takie? Białe takie kamienie, no kurczę, no. Czekaj, muszę zobaczyć, bo nie ten, nie wytrzymam.
No.
Zobaczę, jak ten kamień się nazywa.
Ty, ale nawet sobie nie zakląłem miecza.
A, aha, a książki tam też nie mamy, nie?
Ale...
No tak. Bloki?
Hmm. Blok kwarcu. Kwarc jest.
No.
To taki biały jest, ładny kamyczek, nie? I tu można go w neterze znaleźć.
No ale to moglibyśmy, mog-, moglibyśmy się tu pokręcić chwilę.
No to chodź się uzbroję i tak, i wtedy wrócimy tutaj.
A to jesteś uzbrojony.
W co? Chyba, kurde, w...
Co?
Mieczyk chociaż sobie wezmę diamentowy, tak?
No ale...
To czyhaj tu.
A jak zginiesz?
Nie, gdzie zginę? Wezmę diamentowy mieczyk. O, ty, nasza baza jeszcze tu stoi, to dobrze.
No.
Okej, no to wezmę tak. No to nie mam diamentowego mieczyka tutaj, kurde. Ale mam fajny ten łuk.
No ale my nie tyle idziemy tam tłuc, co zobaczyć, nie?
A to jak będzie coś fajnego, to wytłuczę, nie?
No.
Dobra. Czekaj, bo muszę sobie mieczyk zrobić jakiś.
Tak. Strzelaj, Szymański, jak nie masz strzał.
<laughs>
Żeby się za dużo nie strzelił.
No. Mogę jeszcze cztery strzały zrobić. Okay.
Odbiłem.
Tak?
No.
No widzisz? To nie było tragedii.
O, znowu odbiłem. I nie ma ghosta. A jest.
Okej. Dobra, skrzyneczkę potem będziemy robić. A, jeszcze żarcie bym jakiś wziął. A dużo masz jedzenia?
dwadzieścia sześć.
Dobra. To tu. I jeszcze jakiś piasek albo jakiś coś.
A, no właśnie.
Kur...
Tylko chyba potrzebne byłyby te strzały, wiesz?
No ja mam troszkę strzał, nie?
Bo one tutaj tłuką.
Mm. A. Jeszcze coś do wydobywania tutaj. Weźmiemy to. Zbudujemy sobie... Hmm. Masz łupaczkę? Masz, nie?
Aha.
Dobra. To ja idę.
Ale tam lutuje coś. Czekaj. No. Kurde, palę się znowu, no. Żeby to...
Dwa są. Z dwóch stron lutują.
Kurde, Damian, co tu się dzieje, no? Cały czas się jaram.
No chodź, schowaj się. Schowaj się. Albo coś zrób.
Olewam to, wpadłem w ogień jakiś. Gaś tam, gaś tam. Dlatego muszę zarąbać.
Kurde, teraz ja się palę, nie?
Kurde, znowu się pa- a teraz w lawę wpadłem. No i zginę, zginę tutaj marnie.
Schowaj się.
No, zginę. <laughs> Odrodzenie. Piknie, ale już niedaleko jestem.